Witam. W dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie żołnierza Marine. Będzie to operator radiostacji. Jedna z moich ulubionych figurek, jedna z najfajniej wykonanych, to mówię od razu, choć będzie to w podsumowaniu. Jest to operator czy żołnierz, który dźwiga ze sobą radiostację, czyli służy nam tutaj do utrzymania łączności. Jest to figurka, tutaj jak widzicie, bardzo dynamiczna. Żołnierz przykuca tak jakby w biegu z taką odchyloną ręką. Zaczniemy może tutaj od tego, co on posiada. No, standardowo wyposażony jest w karabin M4A1, bez żadnych tutaj przyrządów. Ma on tylko tłumik błysku. Jego broń osobista, pistolet w kaburze tutaj na udzie. I to, czego może nie widać, ale ma tutaj jeszcze nóż w kaburze, też tutaj zamocowany do kamizelki. Na plecach duży, duży taki plecak. Właściwie nie widać, że jest to radiostacja. Ma tylko wystającą antenkę i biegnące tutaj od niej druciki czy kabelki. One są naprawdę drucikami, takimi prawdziwymi, także to jest taki bardzo, bardzo dokładnie wykonany szczegół. Tu z drugiej strony jest tutaj sprężynka zrobiona też z tego drucika. Jeden idzie tu do słuchawki, do prowadzenia takich rozmów, a drugi idzie tutaj do mikrofonu, który żołnierz i pewnie też słuchawkę ma przypiętą tutaj do głowy, do kasku. Oczywiście tutaj ładownice, tutaj zbiorniczek, bidon na wodę czy na płyny, ochraniacze na kolanach. Tak jak widać, bardzo, bardzo dynamiczna sylwetka, delikatnie tylko ruchoma głowa, dłonie. Oczywiście można wyjąć i pistolet, i karabin. Jedna z moich faworyt, jeśli chodzi o podstawki czy dioramy, ta jest naprawdę, naprawdę bombowo, bombowo wykonana. Są tu takie kamyszki, jakieś fragmenty czegoś, kawałek jakiegoś murka. Także naprawdę jedna z najfajniejszych podstawek czy dioram. Może pokażmy go troszkę tutaj z bliska. Teraz tutaj, jeżeli widzimy jego twarz, może coś na temat wersji. Są dwie wersje tej figurki. Jedna jest ciemnoskóra i białoskóra też z takim grymasem na twarzy, jakby żołnierz krzyczał. Także widać, że on naprawdę biegnie i nawija przez tą radiostację, czy to radio, że no, zabierzcie nas stąd, czy pomóżcie nam. Także podsumowując, figurka naprawdę jedna z najfajniejszych, naprawdę spokojnie może być w czołowej dziesiątce, bo o piątce to nawet nie ma co mówić, bo ciężko byłoby wybrać 5 najlepszych figurek z tej serii. Także podsumowując jeszcze raz, już po raz któryś, naprawdę warto ją mieć w swojej kolekcji, czy w jednej, czy w drugiej wersji, a najlepiej obie. Jedną do jednej drużyny, drugą do drugiej drużyny. I to wszystko o tej figurce. Dziś gość, który nawiąże tutaj może pod względem chyba dioramy, czyli podstawy, która jest też zupełnie ekstra. Oto nasz gość. O, na swoim przyjemnym, przyjemnym kawałku ziemi. Tutaj jeszcze parę akcentów. Dobra, panu podziękujemy. Nasz Radioman wraca na plan główny i dziękuję wszystkim bardzo za uwagę.